Cześć! Przychodzę dzisiaj do Was z przepisem na ekstra sos włoski do słoików na zimę. Słuchajcie, to jest sos petarda. Jak Wy go zrobicie, to podziękujecie mi po prostu za ten przepis i będziecie robić ten sos już dosłownie każdego następnego lata. Jestem tego praktycznie pewna. Ogromną zaletą tego sosu jest to, że on jest bardzo uniwersalny. Możecie ten sos wykorzystać zarówno do spaghetti, jak i do przygotowania dania jednogarnkowego, na przykład z mięsem drobiowym lub z wieprzowiną, ale też do zupy pomidorowej. Wystarczy zawartość takiego słoika wlać po prostu do rosołu albo do warzywnego bulionu i macie ekstra super pomidorówkę w takim włoskim stylu, taką inną niż zwykle. Będziecie oczarowani, zachwyceni, no to mało powiedziane. Z podanego przepisu możecie przygotować te 8 słoików litrowych lub 16 półlitrowych, ale możecie też spróbować zrobić na początek dla testów po prostu pół porcji, ale jestem pewna, że jak zrobicie pół porcji, to bardzo szybko ponowicie produkcję tego sosu i przygotujecie przynajmniej jeszcze jedną pełną porcję, bo ten sos po prostu ma w sobie coś, co sprawia, że smakuje chyba każdemu. Kolejną ważną zaletą tego sosu, na którego przepis za chwilę zobaczycie, jest to, że możecie sobie go dowolnie doprawić. Podane składniki nie są wcale takie sztywne, to znaczy jeżeli chcecie, żeby sos był bardziej charakterny, to wykorzystajcie o 20-30% więcej przypraw niż podałam w przepisie. Z takiego podanego przepisu, który macie tutaj u mnie gotowy, wychodzi sos, który jest taki dosyć neutralny, lekko ostry, ale wiadomo, że są miłośnicy takich mocniejszych smaków i takie osoby będą wolały coś bardziej ekstra i wtedy powinny sobie po prostu dodać więcej soli, więcej pieprzu i więcej ostrej papryki, ewentualnie, żeby smak był mocniejszy, więcej ziół prowansalskich i to wszystko. Serdecznie Was zapraszam na przepis. Do przygotowania włoskiego sosu z pomidorów, który Was zachwyci smakiem, potrzebujecie dosłownie kilku składników. Pierwszym składnikiem będą dojrzałe pomidory. Mogą to być pomidory włoskie, mogą to być pomidory malinowe, mogą to być odmiany mieszane, po prostu co macie, byleby były smaczne i dojrzałe. Potrzebujemy też cukier, cebulę, może być biała, może być czerwona. Ja użyję dwóch odmian, bo takiej po prostu mam pod ręką. Oliwy z oliwek, koncentratu pomidorowego, soli, pieprzu, mieszanki ziół prowansalskich lub bazylii i oregano osobno, papryki słodkiej, papryki ostrej, kostek bulionowych, warzywnych lub drobiowych albo takiego bulionu warzywnego domowego świeżo gotowanego, czosnku i papryki. I uwierzcie mi, tych kilka składników wystarczy, żeby przygotować fantastyczny, aromatyczny, gęsty włoski sos, który Was po prostu zachwyci smakiem. Zachwyci. Jak to przygotować? Pierwszym krokiem będzie umycie i sparzenie pomidorów. Sparzcie je tak 10-20 sekund i później odcedźcie z wody albo wyciągnijcie, żeby ładnie zeszła skórka, ale po prostu, żeby się tak zbytnio też nie rozciapały, żeby było Wam je łatwo po prostu obierać. Usuwamy wszystko, co zielone, jeśli jest z tyłu jakaś taka piętka, też ją usuwamy, wykrajwujemy piętkę wewnętrzną. Cebulę obieramy, siekamy drobno w kosteczkę, czosnek albo przepuszczamy przez maszynkę, albo rozgniatamy taką rozgniataczką do czosnku, albo drobno siekamy. Natomiast paprykę kroimy bardzo drobno w kostkę, albo ewentualnie ścieramy na przykład na tarce, jeżeli Wam nie przeszkadza to, że ona <laughs> będzie tak strzelać, albo w jakimś takim rozdrabniaczu do warzyw, czy w mikserze po prostu ścieramy, czy kroimy w kostkę, w zależności od tego, jak Wam to urządzenie po prostu rozdrabnia warzywa. Obrane pomidory wrzucamy do garnka i rozgotowujemy tak na taką bardzo gęstą pulpę lub blendujemy. Ja, żeby sobie przyspieszyć cały ten proces, po prostu blenduję je takim ręcznym blenderem, ale możecie oczywiście partiami wkładać pomidory do blendera kielichowego. Ja, żeby nie robić tego właśnie kilkukrotnie, żeby nie przekładać tych pomidorów w takim dużym garnku, po prostu blenduję sobie to takim urządzeniem. Dosłownie 30 sekund wystarczy i pomidory są dobrze zblendowane. To jest akurat jedna odmiana, mniej więcej dosyć gęsto tutaj jest, więc no, ten nasz sos włoski będzie super fajny, gęsty. Pomidory w garnku zaczynają się gotować, pozwalamy im po prostu, żeby spokojnie pogotowały się przez kilka minut, ale uważajcie, bo jeżeli będzie tych pomidorów w garnku dużo, to ta piana, która powstaje, może sprawić po prostu, że to wszystko Wam wykipi. Teraz przechodzimy do konkretów. Tutaj mamy garnek z już rozgotowanymi pomidorami. Tutaj patelnię z niewielką ilością tej dawki oliwy, którą macie w przepisie. Pokrojoną cebulę, rozdrobnioną paprykę i rozdrobniony czosnek. I teraz tak, na oliwie w pierwszej kolejności przesmażamy cebulę. Kiedy się już tak troszkę zrumieni, dodajemy czosnek. Nie smażcie czosnku jako pierwszy, dlatego że wtedy przez ten długi czas smażenia on po prostu może zacząć robić się taki gorzki i będzie niefajny. A jeżeli wrzucicie go pod koniec smażenia, no to wtedy ten efekt będzie zdecydowanie lepszy. Cebuli nie musimy smażyć na złoty kolor, ona powinna się po prostu tak zeszklić i zmiękczyć.
A jeżeli chodzi o paprykę, to już na tym etapie po prostu wrzucamy ją do garnka i zaczynamy po prostu gotować te pomidory dalej. Wystarczy, żeby kilka minut pomidory gotowały się razem z papryką przez ten dokładnie czas, kiedy my będziemy podsmażać cebulę z czosnkiem. No to do dzieła. Cebulę mam już przesmażoną, a papryka pogotowała się z pomidorami przez kilka minut. Przez ten czas ogarnęłam sobie kuchnię, więc żaden czas nie jest stracony. Wrzucam cebulę razem z czosnkiem do pomidorów i będę dodawać po kolei wszystkie pozostałe składniki przyprawowe, a później zblendujemy całość i to naprawdę będzie już po prostu koniec. Przygotowanie tego sosu jest mega, mega proste. Dodaję sól, dolewam pozostałą oliwę, wrzucam kostki bulionowe, cukier, a w moim przypadku erytrytol i teraz zioła prowansalskie. Normalnie w przepisie byłoby po 4 łyżeczki bazylii i oregano, ale że ja mam taką mieszankę ziół prowansalskich, to po prostu wrzucę 8 łyżeczek. Ale że robię więcej niż porcję, bo robię półtora, wrzucę 10. O, akurat dokładnie tyle, ile miałam w pojemniku. Super. I teraz pieprz. Taka naprawdę czubata łyżeczka i trochę, bo chcę, żeby było bardziej pieprzne. I ostra papryka. Łyżeczka i troszkę. I na koniec koncentrat pomidorowy. Ja mam taki duży koncentrat, dlatego że robię półtorej porcji i zaraz będzie gotowe. Zaraz koniec. Ok, teraz wszystko super dokładnie mieszamy. Składniki mam wymieszane, dorzucam natkę pietruszki. Nie żałuję, daję sporo. I przystępuję do blendowania. Blendujemy sos na taką gładką masę, żeby po prostu nie było żadnych większych kawałków, czy to papryki, czy cebuli.
Składniki mam już zblendowane i po zblendowaniu sos wygląda mniej więcej tak, możecie sobie zobaczyć. Jego konsystencja jest taka półwodnista, fajnie widać wszystkie takie małe cząsteczki ziół prowansalskich, ale jednocześnie są takie dosyć małe kawałeczki papryki i cebuli. No i teraz tak, najlepiej byłoby pogotować przez kilka minut ten sos, żeby te wszystkie składniki się tak dokładnie przegryzły. I przystępujemy do rzeczy najważniejszej, czyli próbujemy na smak. Słuchajcie, zarówno pomidory, jak i warzywa czy przyprawy są różne. Po prostu mają różną intensywność. I jeżeli byśmy zostawili ten sos w takiej wersji, jaka jest teraz, to mogłoby się okazać, że on nie będzie spełniał naszych wszystkich oczekiwań. Więc co robimy? Przede wszystkim próbujemy teraz, czy nam odpowiada i jeżeli nie odpowiada, no to coś sobie tam dodajemy. Chwila prawdy. Ja już wiem, że muszę troszkę soli dosypać. Nie dużo, ale trochę dosypę. Taką, no nie garstkę, ale takie dwie garstki. I dodam jeszcze troszeczkę pieprzu, bo mimo tego, że papryki ostrej było sporo, to jeszcze nie jest to to, co bym chciała. Ale słabo leci. Spróbujcie sobie po prostu w taki sposób, żeby ten sos nie był zbyt mocny, zbyt ostry taki. On nie może być taki palący, bo w ten sposób sobie możecie zawsze doprawić. Jeżeli już będziecie go serwować, zawsze możecie dosypać pieprzu, ale powinien być dosyć taki charakterny. Ogromną zaletą takich przetworów w słoikach jest to, że po prostu można sobie je później w razie potrzeby w jakiś sposób doprawić. I nie musimy podawać ich tak, jak przygotowaliśmy. Dobra, teraz przechodzę do najmniej ciekawej <laughs> części całej tej operacji, czyli do mycia i wyparzania słoików. Mój sos gotuje się jeszcze kilka minut po to, żeby te smaki dokładnie się przegryzły, a ja przystępuję do przygotowywania słoików. Sos będę nalewała do słoików litrowych, dlatego że taka porcja litrowa jest tak w sam raz na taki porządny posiłek dla dwóch osób, a jeżeli chcecie na przykład mieć takie na raz, no to wiadomo, wtedy słoiczki 300 ml albo dla większych głodomorów 500 ml. Idę wyparzać słoiki. Nareszcie jestem na końcówce i będę uzupełniała słoiki. Najmilszy etap całej naszej pracy, dlatego że w końcu możemy podziwiać efekty tego starania, które trwało przez jakieś 1,5 do 2 godzin, bo tyle będziecie potrzebowali czasu, żeby przygotować taki gar sosu, ale uwierzcie mi, że to będzie tego warte. Uzupełniam w taki sposób, żeby zostało jakiś centymetr, ewentualnie 2 centymetry od brzegu słoika.
I będę gotowała. Ze składników podanych w opisie wyjdzie Wam 8 litrowych słoików ekstra sosu albo analogicznie 16 takich półlitrowych słoiczków, w zależności od tego, w jakich zrobicie. Zobaczcie, jakie to jest cudo. Może to tak nie wygląda imponująco. A teraz słoiki są gorące, ale uwierzcie mi, że to jest fantastyczna sprawa. Koniecznie zróbcie ten sos i koniecznie dajcie mi znać, jak Wam smakował. A tymczasem serdecznie dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnych. Ostatni etap przygotowania sosu to pasteryzacja słoików w garnku z wodą. Pasteryzujcie tak 10-15 minut. Pamiętajcie tylko, żeby słoików z gorącą zawartością nie wkładać do zimnej wody, bo mogą Wam od razu popękać. Ja w przypadku takich słoików z zawartością, która jest gorąca, robię tak, że po prostu na początku podgrzewam wodę w garnku i już do takiej ciepłej albo wręcz nawet gorącej wkładam słoiki i wtedy mam gwarancję, że one mi nie pękną. Wszystko zrobione. Życzę Wam udanego sosu. I jeszcze raz podzielcie się swoimi wrażeniami z przygotowania i przede wszystkim z degustowania. Trzymajcie się, pa!